Siema, tu znowu my.
Gdzie ma tu znowu?
Dzisiaj mamy challenge z kołem. Na kole są cyferki od jeden do ośmiu. I te same cyferki są tutaj. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I oznaczają one nagrodę albo wyzwanie. Będziemy z Anastazją losować na przemian. Przynajmniej jedna z nas musi zaliczyć wyzwanie, a resztę pokażemy już w trakcie gry. Zaczynamy!
Zaczynamy!
I pierwsza kręci Wiktoria. Zobaczymy, co będzie. Czy nagroda, czy wyzwanie od razu. Czwóreczka. Co jest czwóreczka? Okej.
Cieleczki!
To musimy otworzyć.
Daj pomocy.
I takie misie.
No to musisz jednego wziąć i spróbować. Są niby bardzo kwaśne.
To ja dwa? Dwa czy jeden? To ja nie wiem. Dwa?
Ty nie bierzesz, Anastazja. Ty musisz sobie wylosować to.
Ej, ale nie są wcale kwaśne, one są słodkie.
Yy, to widzowie, jakby co, to nie słuchajcie yy, Wiktorii, Anastazji, ani jak jest Lila, bo dla nich nic nie jest kwaśne.
Ale wcale one są kwaśne, tato, spróbuj. One nie są w ogóle kwaśne. One w ogóle nie są kwaśne.
Yy, troszeczkę są, ale delikatnie.
No dla mnie to jest słodkie.
Teraz ja losuję.
I odkładam na miejsce.
Tak, teraz Wiktora bierzesz kółko i losujemy.
No nie słuchajcie nas, bo my lubimy kwaśne.
Strzałka jest, widzisz, w prawą stronę, tak, Anastazja? Trójeczka.
Trójeczka.
To ty mister Beasta testujesz jako pierwsza.
mister Beast, mister Beast.
I to jest kosteczka.
mister Mama nie.
To podejdź z kosteczką, pokaż, jak wygląda w środku. Ona jest nadzieniem yy, orzechowe, butter.
On ma jakąś nadzieję.
Trzy. O.
Ej, ładnie pachnie.
A peanut butter.
Patrzcie takiem.
To ty też chcesz?
Dobra, i testuj.
Czy ty nie chcesz?
Ja najwyżej później spróbuję.
Karmel.
Nie, to są orzechy.
Jaki karmel?
Peanut, czyli orzeszki te arachaidowe.
Mm, dobra.
To szybka ocena?
A, i, i...
Czekolady mister Beasta?
A ja...
Dziesięć i dziewięć.
A ja tego oceniam...
dziesięć na dziewięć?
A to osiem.
dziewięć na dziesięć.
Osiem.
A ty osiem na dziesięć. Dobra, to losujemy.
Bo nie jest kwaśny, tak jak mówi.
Musisz pokazać, żeby było widać co.
Siedem.
Siódemeczka. Co jest numer siedem?
Nie!
Dobra, to losujemy fasolkę. To podejdź tutaj i od razu po...
Ale...
Dobra, wracamy za chwilę. To możesz kręcić, Wiktoria? Poczekaj, daj ci poprawię, bo wyskoczył. No. Ale odsuń się, bo nie widzę.
Uuu.
Żółty. Co to było żółte?
E, ten... E, owoc, e, ten, owoc, owoc.
Tropikalny albo co?
Albo ten, ten cury, jak to się nazywa?
Kary, dobra.
Kary, no kary, kary.
To próbuj. Dobra, próbuj, a my zamkniemy drzwi. No, próbuj, próbuj.
Kurde. Dobra.
To teraz Anastazja losujesz.
Możemy mieć zdalnie. Du, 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 nie.
Nie widzę, okręć w moją stronę.
Co?
Szósteczka.
Jej!
Co to była szósteczka?
Te, za, te zadania.
Obok. Dobra, to teraz Anastazja, stajesz tu gdzie ja, bo ty masz trochę bliżej. Masz trzy piłeczki wziąć.
A może tak...
Ładne kolory.
To są takie przylepiające się piłeczki.
A no, boka. Daj no.
Klejące się. I musisz stąd. Nie, nie, stań, nie kładź się, daj mi, bo one wszystko przyklejają. I jedną z tych trzech musisz trafić w tablicę. Jak nie trafisz, to jesz fasolkę. Jak trafisz, to zaliczasz zadanie. Po prostu.
Czekaj.
Musisz mocno rzucać. Jeszcze dwie próby.
Ale fajne są takie jak...
I tak, takie, że się jak trafi, to przykleisz trochę. Dobra, zaliczone.
Przykleiło się, przykleiło się.
Nie.
Tylko spadł.
<laughs> Dobrze się przykleiło tam, bo nie spadło na podłogę.
Tata, to nie to twoja lina.
No.
Ale no zaliczyłaś. To teraz ty, teraz Wiktoria losuje.
Ja bym chciała tak kwić, kwić, chciałam takie.
Zadania zaliczacie za każdym razem, jak wylosujecie, tak? Tak samo fasolki za każdym.
Cztery.
Cztery.
Miałam.
To losuj, to jest co na pewno?
Mhm.
Jeden, dwa, trzy, cztery.
Cztery.
Tak, to jeszcze raz losujesz.
Na linię.
Powtórz.
Osiem.
Osiem.
To robicie teraz slajma.
Slime.
A żeby było śmiesznie, tą historię ze slime'em musimy trochę opowiedzieć. Bo slime był kupiony chyba z rok temu, albo z półtora.
Mogę otwierać?
Tak, i mieliśmy go robić i zapomnieliśmy, włożyliśmy do szafki i stanęło na tym, że w końcu nie zrobiliśmy.
Dobra, to ja położę tutaj.
Więc zobaczymy, czy ten slime po takim czasie, chociaż patrzyłem, nie ma nigdzie terminu przydatności. To jest chyba klej.
Słuchaj.
Tak.
Pokaż.
Ej, ale to jest taki jak ten y, do mycia naczyń.
Jak płyn do naczyń.
To pewnie jest ten.
I to robicie razem, tak?
No.
To jedna niech odmierzy... O, to jest miarka. I yy, dwieście mililitrów, czyli cztery miarki pełne.
Luka!
Najpierw dwieście mililitrów tego kleju. To Wiktoria, odlej cię po dwie miarki sobie, o.
Tak?
Ale wyjmij patyczek.
Tu jest po pięćdziesiąt.
No, to dwieście to są cztery. Czyli ty dwie i Anastazja dwie.
A to będę mogła czytać, poczytać.
Połóż to niżej.
Czekaj, ja wiem, co zrobię.
Połóż to, no właśnie. I nalej po prostu.
O. I tak, żeby była precyzja.
A na co to musi mieć czyli nie?
Ale dużo tego kleju.
No jest pół litra, masz wlać dwieście z tego. No to dwie takie ty masz wlać i dwie takie Anastazja, tak?
Czekaj, to teraz to przybliżę.
No powolutku. Włóż sobie do środka i podnieś za rączkę, ale od razu mocno do góry, żeby nie chwycić. Do góry. I jeszcze jedna.
Ej, ale tu się wydaje, że tak mało, a tu się wydaje, że dużo.
No bo to jest... Tak to wygląda zawsze.
Jeszcze jeden.
I zrobimy teraz jeden, a tam kiedyś drugi zrobimy. Bo to dwa wyjdą z tego.
Mhm. Czyli jeden dobrze?
Tylko jak dacie jeden brokat od razu cały, to będzie jeden z brokatem, drugi bez.
No. Nie damy całego brokatu.
To już nie kładź, nie? Tylko od razu przychylaj mocno. Mocno, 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 mocno. Jak dajesz delikatnie, tak, no. Teraz pomóż Anastazji nalać.
Dobrze, tylko skapie nie.
No jak trochę zostanie na tym, to wytrzemy.
No, tu masz. Ja ci mówię stop, okej? No i spokojnie. Ja jeszcze spokojnie. Już tak powoli, powoli.
Jeszcze jedna miarka, kreska. Na górę.
Już, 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 już.
Dobra.
I teraz tutaj.
No i pomóż jej teraz.
I tak teraz tak mocno. Trzy, cztery, dobrze. Chwila.
I teraz długa.
Ej, ale tego glutka.
Ale glutek. No jeszcze. No i już, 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 już.
Daj mi bliżej.
I teraz po jednym tym przezroczystym, tym aktywatorze.
Jedno?
To?
No po jednym tym.
Ten?
To już zamknijcie, żeby się nie wylało. Tak. Jedno ty, jedno Wiktoria.
Kto pie... Czekaj. Tu jeszcze, kochanie, do...
To ja chyba pieca.
Obojętnie.
To mogę ja.
Jak chcesz.
Tu nie ma różnicy, kto pierwszy.
A ile? Sto? Musi być?
Tak.
A to który?
A teraz macie dać brokat, o. Tak, tak.
Brokat? To ty. Ale tak połowę.
I dokładnie wymieszać. I dopiero wtedy aktywator, bo aktywator od razu zagęści. To już będzie ciężko wymieszać.
Ale tak nie, ty. Ty zrób sobie brokat. Ale też nie tak, żeby wystarczyło też na drugich.
Albo dajcie i będą się tym różnić, że jeden z brokatem, drugi bez.
No to wszystkie daj. Ja ci tak tu.
Ewentualnie tu większość dajcie, a drugi mniej zostawcie.
Mogę...
Dobra, nie.
I teraz musicie tym patyczkiem dokładnie wymieszać.
Mogę ja?
O, o, jest trochę problem.
Mogę ja?
No to weź patyczek i mieszaj. Wiktoria, wylewaj już.
A będę mogła też raz, ja?
Mhm. O, ale ładny.
Mega ładny.
Dobra, daj trochę już pomieszać Wiktorii, bo już prawie nic nie ma do wymieszania.
Jaki ładny kolor. A ty blotak.
Tak, tylko już po odcinku, bo dziewczyny chcą już kręcić kolejne, bo nie mogą się doczekać tej paczki.
To później będziemy jękami.
Dodadzą sobie trochę aktywatora, bo widać, że troszkę go brakuje, ale kolor wyszedł niesamowity taki.
No, ale później nadalamy, że no...
No już nie nagramy, tylko zrobimy już za odc- poza odcinkiem. Najwyżej kiedyś pokażemy, jak wyszedł nam już całkiem. I zrobimy jeszcze ten drugi bez brokatu.
Tu, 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 no.
Tak? I jak będziemy pamiętać, to damy.
To po co?
I możecie kręcić.
Ja, to ja widzę. No nie mogę.
No to mocniej. To i tak już trójkę miałeś. Czekoladę.
Pi, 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 pi. Musisz kręcić.
Ósemeczka już, już była, to jeszcze raz, bo to było tak.
To było ósemeczko.
Szósteczka.
Cóż, no znowu to...
Teraz z tego strzelasz, tak samo musisz trafić tablicę. Jak nie trafisz, masz dwie próby. Ja ci będę...
Nie to! To!
Tak, to nie szóstka? A to...
No, to jest to.
Aha, to powtarzamy, tak? Wyzwanie. Tak, wyzwania są do poprawienia.
No, wyzwania są do poprawy.
Czyli tutaj tak samo? Daj mi dwie piłeczki.
A ty, tata, będziesz musiał nas pokazać.
Nie, nie, znaczy tą
No.
Ej, tata, a pokażesz nam, jak to wylosujemy, jak to się rzuca?
zieloną.
No musicie przynajmniej raz...
A pokażesz nam?
Tak, tak.
Pokaż.
No to próbuj.
To ja ociągnijcie.
Kurde, slime się na nogę przykleił. Było, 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 ruszyło.
Zaliczone. To masz jeszcze raz to pisać.
Czekaj.
Tak.
Tata, patrz na moją skarpetę.
No zaraz się przebierzesz.
Otrzymaj.
O nie!
O, o.
No jak będzie nawet plamka, to to wyschnie.
Mamy. Jeden.
No to macie pakiet do otwarcia.
Paczkę niespodziankę.
Będziemy patrzeć.
I, i ta paczka coś będzie oznaczać, jak będziecie grali z, z Lilą w coś. Wszystko jest z tych rzeczy będzie coś oznaczać.
Czyli do Switcha.
Zobaczycie.
Ale powiedzieli, że jak będziemy grać z Lilą.
No grać z Lilą, ale w różne rzeczy możecie grać, niekoniecznie na Switchu. Na Switchu. Zobaczycie, jak otworzycie. Na razie nie ma co zgadywać, bo nic wam nic nie mówiłem w ogóle. No, otwórz. Otwórz.
Mogę zobaczyć?
Otwórz.
Tylko to.
Nie no, otwieraj wszystkie rzeczy stamtąd.
Mhm.
Tam więcej rzeczy jest. No to otwórz.
Otwieraj.
Ja?
No wyciągaj kolejną. Przymierz czapę. No.
Tego wąsa nie ubiorę.
Złota! Złota!
Dobra. Kolejną rzecz, Wiktoria.
Nie, tego nie założę.
No, na wyzwaniu będziesz zakładać.
Mogę?
Luigi! Tam jest czapka Luigi.
O, no wyciągnij jedną rzecz jeszcze.
Mogę ja?
Będzie wąsiasty Marian.
Pana syn siedzę na kuchni, no.
To zamienimy się.
Nie.
To wichrę masz na głowie, to otwórz sobie drugą rzecz, a ona niech sobie przymierzy. I chodź tutaj, tam więcej nic nie ma.
To są statuetki!
<laughs> No chyba musisz poprawić.
Tata, jakie fajne figurki.
Dobra, pokaż te figureczki, ja pokażę tu widzom.
I zawsze wyciągnę skarpetę.
Bo figureczki
Ja tak fajnie. Ja mam taką.
To są, ma, to są takie same, wiesz? Ogromne.
wszystkie są tak zapakowane, to pokażemy. A ja będę otwierał i wam tłumaczył, o co chodzi.
Ja chcę jedno.
Te trzy rzeczy, was jest trójka.
No.
Będziecie losować na kółku.
Nie, jest cztery rzeczy są.
Trzy rzeczy, to mówiłem oprócz tego. Bo te figurki nic nie oznaczają.
A, okej.
Czyli to są tak po prostu dla każdego, dla nas, tak?
To ja cię tam,
Nie, jestem Mariusz.
a ja chcę grzybka.
I one będą oznaczać tyle, że będziecie losować na kole albo złotą gwiazdkę, albo zielony kapelusik,
Luigi albo Mariusz.
albo czerwony kapelusik. I każda z was będzie grać w grę z, z Mario na kilka osób. I złota gwiazdka, podpowiem, jest tyle warta, że w jakiejś konkurencji ja wam pomagam. Ja jestem złotą gwiazdką taką pomocą. Super. Chyba że uważacie, że moja pomoc jest nie warta, żebym miał was zastąpić i zagrać za was, to, to nie. A czapeczki wyjaśnię, bo to będą różne zasady do różnych gier, zależy w co będziemy grali.
No to niby gramy w Mario Kart.
O, grzybek, grzybek, aha, grzybek,
No to wytłumaczę w trakcie grania już. Ale wszystkie będą coś oznaczać.
A, a te figurki są po prostu dla nas.
grzybek, aha, grzybek, grzybek, aha, łapek, łapek.
No te figurki są po prostu tak do dekoracji.
A ile
Żeby nasza miejscówka na Switcha była przedekorowana jeszcze tym.
Masz dobry oczy, to jest.
Mario i te.
A że my Switcha używamy głównie do gier z Mario.
Masz, zamknij oczy, zamknij oczy.
Nie.
Ale naprawdę to będzie łatwe. Nic na jazy.
Dobra, dzisiaj cały dzień, y, dzisiaj cały odcinek mam kapelusz, czapeczkę Mario.
Dotknij, dotknij, ale, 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 dotknij.
O, ten jesteś ty.
Luigi. Akurat masz, Anastazja, Luigiego na głowie. Jego.
To jest Bobos.
No nie, to jest minifigurka, to nie Bobas.
A.
Gibu, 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 kumi, kumi, ku, a, kłe, kłe, kłe.
Nie ruszaj, Wiktoria, to będę wszystkie już mam. Okej, zasłaniasz kopalcem y, Luigiego. Okej, i jak gdzieś ułożymy sobie potem przy Switchu. I Anastazja nic nie widzę. Odsuń kawałeczek. Kawałeczek bliżej, ale niżej.
Fajna podusia.
Albo, dobra, nie ruszaj się.
Fajna podusia.
Anastazja, nie ruszaj się.
Fajna podusia.
Dobra, gwiazdka oznacza tyle, że będziecie mieli pomoc w graniu. A resztę się dowiecie, co oznacza czerwony i niebieski i zielony kapelusik.
Kręcie!
Kręć.
Ale widzę, czapeczki wam pasują.
Kręci Mario!
Kręć, Louis.
Kręci Mario. Do, do. Trzy, trzy, numer trzy, ale ja.
Czekoladka już była, to losujesz jeszcze raz, bo czekoladkę tylko po razie możecie wylosować.
Czemu?
Ciu, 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 belo, belo.
Wcale.
Cztery, mogę?
O, mi się nie miałaś, to możesz wziąć.
Jak tu jest to, to ja.
A ty już... A nie, nie możesz.
A mogę chodła?
Jedną.
O, o usiądę sobie.
A, czyli z wyzwań zostało wam tylko już...
To.
I...
Nie, tylko ty, dwójeczka.
Czemu tylko dwójeczka z wyzwań?
No i próbuj. No bo resztę już mieliście.
Z nagród. Z nagród, tak?
Tam jest coś. I to musicie przynajmniej jedna z was teraz wylosować. Będziecie kręcić, aż wylosujecie dwójkę teraz.
A ja jeszcze nie jadłem tego.
No to jeszcze masz szansę, no. Piątkę i dwójkę i ty, Wiktora, czekoladę.
Muszę ocenić. Muszę ocenić.
A Nastka jeszcze wyzwanie siódme.
Milion i... No.
Nie miała siódemki.
Mogę coś powiedzieć?
Ty już miałaś, to ona już nie musi.
Ej no.
Mówiłem, że wyzwania przynajmniej jedna z was musi zaliczyć.
Mogę powiedzieć, że no ten, no, że no, gdzie pana?
A. No to daj mi losować.
A, trzymaj.
Pięć.
Piąć. O, strzelasz z procy, to już zaliczone.
Ja tego nie umiem.
To ja będę w... nakładał. Tylko ty stajesz...
Ja już rozumiem, dobra, patrz, to się tak robi i się trzeba... O.
No, tylko ty stajesz przy tym. Więc y, musimy trochę przestawić. Daj ci pomogę nałożyć.
Ale możesz mi drugie?
Masz dwie próby, jak nie, to jesz fasolkę.
Ale to miało trzy.
No ale to też będzie miała z tego dwie. Przecież dwie rzeczy są. Nie dokładamy.
Nie szczerze, będę miała fasolkę.
Blisko się przykleiło. No dobra, to druga próba. Wiktoria.
Dobrze?
No możesz też tak, no. Tylko w drugą stronę. No.
Nie, ja fasolka będzie. Nie ma fasolki, nie ma fasolki.
No i trafiłaś, zaliczone zadanie. Dobra, to została nam tylko jeszcze dwójeczka do wylosowania, żeby zakończyć challenge. A tak to będziecie mogli jeszcze brać udział w wyzwaniach dalej. Tylko czekoladę raz można wygrać z tego, co zostało, a resztę bierzecie, aż traficie na ten.
A! Jeszcze czekoladkę.
Na dwójeczkę.
Jeszcze czekoladkę.
No to musisz wylosować jeszcze trójkę.
Uciekli do nas, Majo. Nie bądź, nie bądź smutny, Majo.
Tylko odwróć się w moją stronę.
Czekaj. Majo, nie.
Dwójka, dwójka, dwójka i kończymy.
Trójta, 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 trójta.
Jeden, siódemka.
Siódemka.
<laughs>
No to bierzesz fasolkę.
Przepraszam.
No zakręć, nie podnoś już, zakręć tak jak są, żeby nie było znowu trzeba zbierać.
Mydło albo tort.
Czyli różowe.
I
No to próbuj. No przecież jedliście i było dobre.
to się nigdy nie trafia, a mydło jest pyszne.
Nie lubię.
No dalej.
Ona jest obleczna.
Może torta trafisz.
Ciasto? Czy mydło?
Tort.
Tort.
No to jedz. Widzisz, a tak panikowałaś. To teraz kręcisz.
A nie.
Nie, nie.
Trzymaj mi.
Trzymasz, a Wiktoria kręci, źle powiedziałem. Dwójeczka, dwójeczka, trójeczka, czwóreczka. Co jest czwóreczką?
To jadłam.
Miałaś, to powtarzasz.
Jedynka.
Jedyneczka była, jedyneczka była. Powtarzasz. Trójeczka.
Czekolada!
Dobra, to kosteczkę możesz sobie łamać. I możesz, tam są dwie. Dobra, już daj mi tą drugi kawałek.
O.
I teraz ty.
Mmm.
Już wiem czemu dziewięć na dziesięć, bo ono masła orzechowego nie lubi.
Pyszna.
Jak Rizes.
dziesięć na dziesięć.
No taka mocno mleczna, z posmakiem Rizes.
Dwójeczka. Kółeczka. Kółeczka.
Trójeczka. Jeszcze raz.
Na linii. Nie, jest dwój... Stój!
A.
Dwójka była.
Dwójka.
Dwójka, dwójka była.
A to jest razem?
Yy, możecie już na koniec odcinka, bo to ostatnie co bierzecie, to nie zaglądasz, tylko jedną rzecz. Chodź.
Co to jest?
Wkładacie, nie patrzycie co jest, tylko wyciągacie jedną rzecz.
To ja.
To nie, ty Anastazja miałaś losowanko, to
Co?
jedną rzecz. I pokażesz, jak już Wiktoria wyjmie. Chwytaj i wyciągaj od razu.
A, tylko szoki.
Pokażcie co macie.
To wypijcie.
To samo.
To tego samego szoka trafiliście, a pokażę co jeszcze było. Jeszcze były dwa rodzaje szoków plus yy, jeden rodzaj szoków i jeden ta główka. To niestety, ale nie wylosowaliście. Ale możecie sobie zjeść center szoka srebrnego. <laughs>
Boję się.
Kurde, szkoda, że nie ma jakiegoś z literką A, bo jest Wario. To ty byś mogła mieć Wario. Bo W, Wiktoria, Lila, Luigi i Anastazji nie ma. Szkoda. To Anastazję możemy M zostawić. A tobie Wario domówić, co ty na to? Byś miała żółtą wtedy z fioletem. Bo ma fioletową literkę W, a żółtą czapkę.
Ale na wyzwania czapeczki będą coś oznaczać.
A ja to mogę czapeczkę nosić, ale wąsa nie.
No, będzie coś też ważnego z wąsem. Całkiem możliwe.
No będę wyglądała jak...
No ale to chodzi o zabawę, Wiktoria.
A to to nie będzie musiał sobie doklejać wąsa.
No ja ogolę resztę, zostawię wąsa.
A nie zapomnijcie o łapie.
W tym odcinku to już na tyle. Nie zapomnijcie o łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, buziaczki, serduszka, pa!